Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Na wstępie dobra informacja, słabe kaczątko nabrało sił i to tak bardzo nabrało, że już dwa razy mi uciekł z tej swojej klateczki i latał po całej łazience, dlatego zaraz go wezmę, podłożę go mamie i do rodzeństwa, tylko najpierw tam polecimy, wymienię im wodę, bo w tym baseniku tak się dobrze kąpią, że już ta woda to cała czarna się zrobiła. Czarna całkowicie, ale nie ma co się dziwić, skoro one latają po tym piochu i do wody, i po piochu i do wody. Problem tylko jest taki tą wanienką, tak to ona super mi się sprawdza, ale ciężko jest ją przełożyć, jak jest pełna wody, bo ten plastik się wygina i się boję, że mi się połamie. Zawsze człowiek się pooblewa, dlatego wziąłem gumofilce. No niestety, trzeba tak robić. Trochę błota nam się tutaj narobi. Tutaj podstawimy. Kurki, proszę tutaj nie wchodzić. Lecę po szlaucha. Już odkręcony. Tu się dolewa do tych baseników. Edziu to nie lubi tego, jak się leje woda, a on nie może w tym uczestniczyć. Dobra. Mamy i nalewamy. I od razu im w tym garnuszku też wymienię. Garnuszek umyję. Zaraz tam też uzupełnimy. I zaraz wam przyniosę brata albo siostrę. Woda powymieniana, ale jeszcze dla świętego spokoju wstawiłem tutaj cegłę, bo się boję jednej rzeczy, że nie wiem, gdzieś pojadę czy coś, nie będę tu zaglądał, one rozchlapią wodę, jakieś maluchy nie będą mogły wyskoczyć. Nie spodziewam się tego, bo te maluchy to bez problemu wskakują, wyskakują, ale boję się tego, bo mój znajomy miał taki przypadek, zrobił kaczakom wanienkę, bez problemu wskakiwały, wyskakiwały, pojechał do pracy, a jak wrócił, to z 3 kaczaki chyba się potopiły, bo woda się narozchlapywała i już nie mogły powychodzić. No i czy się tam potopiły? Kaczka wątpię, że się utopiła, no ale po prostu no siedziały, nie jadły, no i im sił zbrakło i już zostały w tej wanience na zawsze. Dlatego tak ta cegła nie zaszkodzi, a nawet jakby woda się wychlapała, no to po tej cegle to już sobie na bank wyjdą. Jaga, niosę ci ostatniego dzieciaka, tego słabego. Mam nadzieję, że tu będzie tak latał ze wszystkimi, bo on już w domu to robi ambaras, że hej. Dzień dobry panu, słabe kaczątko. Pan ma tutaj bardzo duży bałagan, bo panu nie sprzątałem dzisiaj. Bo jak rano zobaczyłem, jak on z tej klatki wychodzi, no to sobie pomyślałem, że to już czas, żebyś poszedł do mamy. A tutaj to naprawdę myślałem, że pęknę ze śmiechu. Jeszcze brakowało tylko podłożyć jakąś muzyczkę z Mission Impossible czy z czegoś takiego, bo on tutaj w rogu, tutaj się wspinał, tu się łapał pazurami, tutaj dziobem i tędy się normalnie przeciskał i tam niżej jednak kosz od prania, już po całej łazience sobie latał. Kolejna żarówka kwoka mi się przepaliła.
A one, z nimi to ja nie wiem, jak działa to cały rok jedna świeci albo i dłużej. A jak zaczną strzelać, to jedna po drugiej. Wszystkie przetraciłem i już zwykłą żarówkę zamontowałem. Ona też tutaj trochę ciepła daje, nie jakoś dużo, no ale na szczęście to w takim momencie strzeliło, że on jest już duży i zaraz sobie zamówimy, żeby na zapas były. Chodź, chodź, maluszku, chodź. Idziemy do mamy. Bocianek, uważaj. Dziękuję. I tutaj niesiemy, a i niepotrzebnie zamknąłem na ten skobelek. Dałoby radę bez tego. Myślę, że Jaga już jego słyszy. Pani mamo, mam maluszka dla ciebie. To twój maluszek. O, już do wszystkich poleciał. Nie denerwuj się na mnie, idź się tam nim zajmij. No jest troszeczkę mniejszy od rodzeństwa, no ale już tak prędko biega, tak dobrze sobie daje radę, że nie powinno być problemu. Oczywiście będę tutaj zaglądał, no bo on jest taki z połowę mniejszy od reszty. Chociaż nie od wszystkich, od tych czekoladowych to jest mniejszy, ale jak tutaj na prawo spojrzymy, to te niektóre ciemniejsze kaczuszki to nie są jakoś dużo mniejsze. No to powodzenia. Słabe kaczątko już nie jest takie słabe, ale będę na pewno zaglądał, w szczególności przed wieczorem zwrócę uwagę, czy wiadomo, no, czy wejdzie do budki ze wszystkimi, czy nie. Ale wygląda bardzo dobrze, a naprawdę myślałem, że jest już po nim. Jak go stąd brałem, to byłem przekonany, że on już się z nami pożegnał i tak mi się wydało, że się poruszył. No i inkubator potem pod lampę 2-3 dni i odżył. I teraz to już w ogóle nie odstaje od rodzeństwa. Jak dobrze pójdzie, to za dzień, za dwa nie będę mógł go odróżnić od reszty. No i oby tak było. Kaczątko ogarnięte, sił nabrało, to lecimy zobaczyć, jak tam ta szara kulka się trzyma. Ona też taka słabiutka, słabiutka, ale ona w kurniku przy mamie, no to nie ma sensu jej zabierać gdzieś tam pod lampę osobno trzymać. Myślę, że najlepiej będzie, jak się tam ze wszystkimi będzie chowała, bo kurka go przecież nie odrzuca, no i tam chodzi, je pije. Oby tylko rósł szybciej. Jest tutaj ta nasza szara kuleczka. Nie biega tak szybko jak rodzeństwo, jest zdecydowanie mniejsza. No ale póki co sobie radzi, no oby się chował dobrze. Może będzie tak jak z bociankiem, że długo, długo nie rósł, był taki słabiutki, a potem jak wystrzelił, to raz, dwa dogonił, a nawet przegonił rodzeństwo. A ja, korzystając z ładnej pogody i tego, że troszeczkę ta trawa przeschła, dzisiaj nie pada, jest ładne słoneczko, to wyciągam kosiarkę i tutaj szczególnie te nawłocie, gdzie jest wyżej, muszę pokosić, bo zamówiłem nasiona koniczyny, bo bardzo ładnie mi się tutaj przyjmuje i wszystkie zwierzaki lubią, jemu i te kaczki młode, no wszystkie, wszystkie sobie ładnie dziubią. Tutaj to pięknie rośnie w tych miejscach, gdzie się poprzyjmowała, no to dosieję, 2 kilo zamówiłem, tylko żeby tu dosiać, no to wiadomo, z tych O, zaraz zjedzą, jak to znajdą, to im chwilę może zająć. Tylko te wyższe muszę skosić, żeby dosiać, no bo bez sensu, żeby te nawłocie mi tutaj wszystko zagłuszały. Ale jestem zadowolony. Naprawdę, tutaj była taka pustynia, a i mam wrażenie, że tej trawy, co wysiałem, może i trochę urosło, jakiejś innej i tak się wszystko tu rozplenia. No już nie ma takiej pustyni, jak była. Na szczęście ten rok jest bardziej mokry, więcej jest opadów niż lata poprzednie. To jako tako zaczyna to nabierać kształtu. Tylko tej nawłoci wszędzie pełno rośnie, trzeba ją kosić, bo to się rozsiewa strasznie, a bez sensu mieć tylko takie badyle, bo potem o, takie puste place zostają w koło. Edziu niestety tą, no z godzinkę będzie musiał posiedzieć w kojcu, bo no łapie mi za koła od kosiarki, łapy podkłada, to wypadek to tam naprawdę nie trudno. Teraz akurat jest taka pora, że ma cały kojec w cieniu. To niech sobie poleży, a ja pokoszę w tym czasie. Paliwo dolane, gumioki ubrane, dobrze te gumofilce nosić do koszenia, bo on z tyłu ma wyrzut, to takimi kamyczkami, jakimiś drobinami bije po nogach, potem całe zielone łydki. To tak zawsze jakaś ochrona. Statyw podstawiony, tryb prędki na dachu się odpali, może kamera się nie zagrzeje tym razem, bo aż takiego upału nie ma. I kosimy, aby prędzej to skończyć. Ale jestem pozytywnie zaskoczony, jak tutaj się zagęściło. Przecież tutaj była fest pustynia jeszcze niedawno, a trochę dosiane, ładnie padało ostatnio i tutaj było tak gęsto. No patrzcie, ile tej trawy mi tu wszędzie pościnało. Tak gęsto, że aż kosiarka mi się zapchała na najwyższym stopniu. No super. Jeszcze teraz się dosieje troszeczkę tej koniczyny, tylko też popatrzę, żeby były takie dni, żeby więcej padało. Ładnie ona tutaj rośnie, się rozsiewa. Emusie lubią, wszyscy lubią. Młode kaczaki też lubią. Będę im musiał dzisiaj też pozbierać. A chodźcie, emusie, może taką świeżo skoszoną będziecie lubić. Idę was puszczę, pobiegajcie sobie trochę po zielonce, rozprostujcie kości. Nie no, kości to macie rozprostowane, ten wybieg może nie jest jakiś bardzo duży, szczególnie na 3emu, ale też nie taki mikroskopijny, tylko znając te dinozaury, to one pójdą tam, gdzie aby piach i kamienie jeść. Kamienie to bardzo lubią.
A reszta co, nie idzie? Reszta myśli, że przejdzie płotem. Płotem się nie da przejść. Trzeba przejść furtką. A idę im. Pomogę trafić w tą furtkę. O, jeszcze pewnie z rok, dwa, zanim się nauczą, że to furtką się wchodzi i wychodzi. No brawo, brawo. No, teraz sobie możecie w trójeczkę biegać. Często się pytacie, czy już wiem, jaka płeć jest ich. Nie wiem, nie wiem jeszcze. U emu podobno jest bardzo trudno rozpoznać. Ostatnio rozmawiałem z jednym panem, co też hoduje. To on jakoś pióra wysyła na badania genetyczne i mówił, że to nie jest drogie, chyba 60 zł tylko kosztuje. Jakoś tak po piórach poznają. Muszę poszukać na internecie. A może wy coś słyszeliście o czymś takim? Pan mówił, że jakoś tam po piórku się wyrywa, wysyła im i oni tam przysyłają. Czy tam dzwonią, no nie wiem, czy to samiec, czy samica. No, ciekawy jestem, ciekawy. No coś trzeba będzie pomyśleć na przyszłość, bo nie wiem, czy trójkę ich można by tutaj zostawić, czy jakoś inaczej, zależy jak płciami są dobrane. No i też to jest rodzeństwo, jakby były na przykład dwie samice, jeden samiec, no to samca tylko zamienić. Tylko wiecie, te to już znam, tych się nie boję. A emu takie nieznane, jak ktoś inny wychowa, to mogą być agresywne, no to agresywnego to bym nie chciał. No nie wiem, pomyślimy. Albo na przyszły rok by się może małego takiego wyklutego kupiło i odchowało. A to potem by jajka dopiero były za parę lat. No pomyślimy. Mamy czas, a wy póki co się zdrowo chowajcie. Dobra, lecimy Edzia wypuścić. Edziu, tylko grzecznie do dinozaurów, bo one już są całkiem duże i całkiem silne. O, Edziu to tam biegnie po swoją piłeczkę. Cały on, aby kawałek cienia. I tam się montuje. Na słońcu to on nie przepada. Nie lubi się opalać. To w tym czasie wymyjemy ten basenik dla Emu, bo już taki nalot się zrobił. Wygoda z tym karcherem, bo jakimś druciakiem czy ścierką to czyścić, to by dużo więcej czasu zeszło. Muszę robić za ogrodzeniem, żeby Edzia nie zamykać do końca. Tamto ja musiał go zamknąć do końca, bo Edziu, tu jest bardzo duże ciśnienie i to boli, jak się z bliska tym dostanie. Wiem, bo podłożyłem palca niedawno, już się wam tym chwaliłem. Mogę... Ojej, Edziu, lepiej nie będę ci tak psiukał, bo ty na ten płot się jeszcze nabijesz. Dobra, czyścimy.
Mycie tych baseników to wyjątkowo, wyjątkowo satysfakcjonujące zajęcie, bo przyjemnie to schodzi. Tylko Edziu tu robi taki alarm, naprawdę. Ale patrzcie, taki mocny nalot i wręcz znika kawałek po kawałku. Będzie czyściutko. O, chyba jakieś kolejne prace związane ze światłowodem. No to super. To niedługo pewnie będzie trzeba się przekopać przez całe podwórko, aż do chałupy. Może się najmie taką mini kopareczkę. A to czyściutkie odnosimy i nalewamy świeżej wody. Edziu zobaczył, że woda odkręcona, to już wyrwał. Ale to nie z kwiatka leci, tylko do basenu tam się nalewa. Ciekawe, czy załapie, czy będzie pod kwiatkiem stał. Załapał. Poleciał chyba tam od razu, aby węża z basenika nie wyjął. I akurat w międzyczasie przyszły mi nasiona koniczyny. Jedna paczka kilogram białej, to takie jak już mam wysianą, i jedna paczka kilogram łąkowej. Ona bodajże ma czerwone kwiatki, o ile się nie mylę. Sprawdzałem prognozę pogody i najprawdopodobniej pojutrze albo jutro ją wysieję, jak tam deszcze będą zapowiadali, żeby wysiać przed deszczem. Ten deszcz, jak będzie padał, troszeczkę powciska te drobniutkie nasionka w ten piach, bo jak w takiej suchej porze się to wysieje, że w ogóle nie pada, to z wiatrem to wszystko może nam się rozejść, bo one są takie mikroskopijne. No dobra, no to mamy. W samą porę mi przyszło. A jak tam nasze słabe kaczątko? Całkiem nieźle, bo nawet nie bardzo widać, które to. Nie podchodzę jakoś bardzo blisko, bo Jaga się denerwuje, jak blisko podchodzę, to nie ma co jej stresować. No ale wszystkie kaczaki wyglądają dobrze. Dobra, Emusie, wracajcie do siebie, bo jeszcze mam trochę spraw do załatwienia dzisiaj. A się boję was zostawić tak na podwórku luzem. Słyszycie? Macie tam świeżą wodę w baseniku. No, lećcie, lećcie. Perełka, może ty wytłumaczysz Emusiom, żeby się już zeszły. No, chodźcie, chodźcie. O, pierwszy wszedł. To jest to już jakiś sukces. Troszeczkę czasu zajęło zaprosić się na zielonkę. Cały czas wracały tam pod bramę do kur. Nie wiem czemu tak chętnie tam wracają. Może chciałyby się z kurami trochę pobawić, poganiać, ale dla kur to nie jest dobra perspektywa. No dobra, dziękuję Emusie za współpracę. Perełka, ty tam przeleziesz? Żebyś się nie zaklinowała. Perełka, między tymi szczebelkami ty się mieścisz? Co ty, za mało jesz chyba ostatnio, co?
Co ty tu wyprawiasz, co? To jest akrobatka. I teraz ciach, górą, między jedną wolierą a drugą i już na klateczce tam. Taka zdolna. Ja nie wiem, jak to możliwe, że ona tędy przechodzi. No patrzcie, to jest moja dłoń. Oj to zdolniacha. Oj, perełka, perełka, żeś się tam schowała. A to już pusty jest ten worek. Jest nowiutki, dostają z nowiutkiego. No wyskakuj, perła. Przecież w tym worku tutaj siedziała. No chodź. Takiej się spodobało, że nie chce wyjść teraz. Dobra, perełka tam robi porządki, ja ten drewniany, papierowy worek zabieram, jeszcze by spadła z nim tak, żeby się zakręcił czy coś. Lepiej uważać, on i tak już prawie pusty, czy pusty całkiem, a jeszcze resztkę można wysypać. Proszę bardzo, perełka wam załatwiła taką resztkę ziółek. Proszę. Ten najodważniejszy to pierwszy zajada. No zajadaj, zajadaj. O, jakemuś się cały wykąpał w świeżej wodzie. Się nabiegałyście, to teraz ochłoda taka się przyda. Mi też by się przydała. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja lecę, bo naprawdę mam jeszcze parę spraw dzisiaj do załatwienia. Trzeba zaraz z bazy lecieć, także do zobaczenia jutro o 7 rano. Na razie, cześć!